Właściciel Gromdy Mariusz Grabowski przed Gromdą numer 22, a walką wieczoru tej Gromdy to już wiemy na pewno jest walka Hacia kontra Scarface i to jest pytanie, od którego musimy rozpocząć. Jak to w ogóle się stało, że ktoś, czytaj pewnie właściciel, wpadł na pomysł, że to jest właściwy moment, aby tych panów w Gromdzie zestawić?
Witam bardzo serdecznie, dobry wieczór. Wiesz co, muszą być emocje, bo bez emocji nie ma Gromdy, musi być napięcie, musi być tak naprawdę jakość i musi być show. Myślę, że w tym wypadku i przy tym losowaniu i przy tym tak naprawdę prezentacji zawodników pokazaliśmy, że to show na tej jutrzejszej gali będzie. A jeśli chodzi o to zestawienie Hacia versus Scarface, no powiem szczerze, że panowie zaczęli grać ze mną w grę i ja mówię i powtarzam cały czas wszystkim, że jeśli grasz z nami w jednej drużynie, no to będziesz po prostu dostawał to i dla mnie tak naprawdę jest ważna walka. Tutaj wiadomo, że dla chłopaków liczy się zwycięstwo, a mi jest potrzebna walka, a ten, co wygra, pewnie zrobi krok do przodu, ten, co przegra, zrobi krok do tyłu, ale jeśli to będzie wyrównana, fajna walka do samego końca, to na pewno jeden i drugi zyska, bo nie codziennie zawodnicy walczą w walkach wieczora. Myślę, że tutaj panowie na to zasłużyli i mam nadzieję, że jutro ta gala z tymi nazwiskami w walce wieczoru odda.
Coffee King mówi, że on tutaj nie chce być jakąś już tylko dodatkiem albo dekoracją. On marzy o tym, żeby nie tylko pokonać Jakuba Słomka, ale on mówi nawet, że on może być fajną opcją dla Mateusza Kubiszyna. Jestem ciekaw, jak na te ambitne plany Coffee Kinga patrzy właściciel Gromdy.
Wiesz co, tak jak powiedziałem, Heavy Heart, Coffee King, na pewno barwne postacie, które po prostu grają i dają nam to show. To są po prostu zawodnicy tak naprawdę trochę z innej planety. Oni chodzą w swoim świecie, grają w swoim świecie. Też o to chodzi, bo nie oszukujmy się, no tak smutno nie może być, bo wiadomo, że sport jest sportem, ale show też musi być. I tutaj Coffee King po tym wygranej z Marcinem Wasilewskim naprawdę uwierzył w siebie i on liczy teraz już na bardzo dużo. On powiedział, że jako pierwszy czarny pokonał Polaka na Gromdzie i dalej będzie szedł jak przecinak. Mam nadzieję, że tak będzie. Ja nie wiem, ja powiem szczerze, że tutaj w moim przypadku, ja cały czas się powtarzam, tutaj nie ma znaczenia dla mnie, kto wygra. No wiadomo, że jeśli będzie w jutrzejszym wieczorze lepszy Coffee King, będzie ok. Jeśli będzie Słomka, jest ok. Są opcje i dla Coffee'ego Kinga, i dla Słomki. Jeśli Coffee King jest pewny siebie, będzie zwycięstwo, a później po tym zwycięstwie będziemy rozważać, co dalej. On wie, że i mówi, że jest dobrą opcją dla Mateusza Kubiszyna. No dlaczego miałby nie być, jeśli by pokonał Jakuba Słomkę? Tylko że wiesz, jeszcze trzeba wyjść jutro do ringu i pokonać Jakuba Słomkę. I to jest pytanie. Dzisiaj nie możemy nic powiedzieć. Każdy przed galą, przed walką może mówić, że jest opcją dla tego, dla tamtego, a walka później weryfikuje. Ja myślę, że jutro przed 24 się dopiero dowiemy, czy to jest opcja dla Mateusza Kubiszyna, czy dla innego zawodnika. No dlatego tutaj bym jeszcze tego nie przekreślał, ale marzyć trzeba.
Mamy tutaj swego rodzaju taki mecz, czyli polska ekipa kontra banda z Wysp Brytyjskich i Anglicy tutaj stojąc przed naszą kamerą, jak zawsze mówili bardzo dużo, bardzo mocno, bo oni przed kamerą zachować się bardzo dobrze potrafią. Tylko pytanie, czy to starcie z polską ekipą nie będzie dla nich jutro trochę Mission Impossible?
Michał, myślę, że nie będzie. Myślę, że ci Anglicy uwierzyli w siebie, bo zobaczyli też na chłopaków, z jakimi walczą. Nie ukrywajmy, ja w boksy trochę już się bawię i trochę tych walk widziałem. Widziałem, jak się zawodnik porusza, jak wygląda i myślę, że wiadomo, ci zawodnicy spełniają marzenia i my w Gromdzie tym zawodnikom, stricte amatorom, ulicznikom dajemy, żeby sobie te marzenia spełniali. I myślę, że ten drużynowe zestawienie jest tak dobrane, żeby ten poziom był w miarę wyrównany, żeby tam była dobra, dobra bitka, bo żeby nie było przepaści, bo wiesz, bo jakbyśmy chcieli wygrać tak naprawdę 4-0, no to ja bym, wiesz, no już nie musiał daleko szukać, tylko wystawił tych chłopaków z turnieju Nitro i z kategorii Nitro czterech i czterech Anglików, bu, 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 myślę, że 5 minut i po robocie, a tutaj nie o to chodzi. Chodzi nam o bitkę i myślę, że ci nowi zawodnicy, bo jest chyba trzech nowych zawodników, którzy reprezentują Polskę w tej bitce drużynowej, no i są ci stricte Anglicy, którzy przyjechali tak naprawdę się pobić, zrobić show. Myślę, że wiesz, no sam byłem zaskoczony, myślę, że to show zrobili na tym losowaniu. Takiego chyba losowania nie pamiętam, chyba nie było nigdy, a jeszcze te, wiesz, te wybryki Heavy Hearta to już w ogóle. A mało tego, no ja się nie spodziewałem, że Jakub Słomka coś takiego może zrobić, że będzie tego, to po prostu to jakby mi dawali i nie wiem, wygraną ten, to ja bym powiedział, że tak nie będzie. No ale Jakub Słomka też nie odpuszczał. Dlatego myślę, że tutaj cały ten element gry i całe to losowanie przed jutrzejszą galą naprawdę wprawia nas w wielką nadzieję, że myślę, że te bitki będą dobre.
Ostatnie pytanie o tę wspomnianą kategorię Nitro, bo mamy w tej kategorii turniej. Co tu dużo mówić, naprawdę ta kategoria obrodziła w niezłych kozaków i moim zdaniem tutaj w ogóle pomysł na ten pas w tej kategorii to jest strzał w dziesiątkę, biorąc pod uwagę, jakich mamy zawodników właśnie w tej wadze.
Wiesz co, to są zawodnicy stricte z czwórki rankingu i chcemy po prostu, że zwycięzcy tych walk będą walczyć na kolejnej, czy nie wiem, zobaczymy na której gali o pas, bo chcemy pobudzić tą kategorię Nitro, chcemy, żeby ci zawodnicy przychodzili stricte sportowi. Mamy kilku zawodników sportowych, a wielu zawodników też stricte chce też zejść do tej kategorii Nitro i myślę, że takich zawodników też jest, którzy walczą w kategorii ciężkiej, ale śmiało by zeszli do tej niższej kategorii i myślę, że tutaj jest taki element gry i myślę, że dobrej układanki w tym Nitro. Jak już ktoś wywalczy pas Nitro, to do obrony zawodników będziemy na pewno wynajdywać i będzie to się szło i nakręcało, tym bardziej, że wiesz, no ta kategoria niższa jest też bardzo szybką kategorią i zawodnicy, którzy tam walczą i są w rankingu, naprawdę są mocnymi zawodnikami i myślę, że tutaj czterech najmocniejszych wytypowaliśmy i myślę, że to się będzie składać, a jutro walki oddadzą. Zobaczymy.
Ależ będą emocje, szanowni państwo. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Widzimy się Krwawy Piątek, godzina 20, gromda.tv. Do zobaczenia.
Gromda 22. Uliczne Igrzyska. Już 12 września. Na żywo w systemie pay-per-view na gromda.tv.